Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego płaczemy? Płaczemy z różnych powodów. Twoje emocje mogą sprawić, że będziesz płakać, gdy będziesz smutny, zły lub szczęśliwy. Płacz z powodów emocjonalnych może poprawić samopoczucie, uwolnić napięcie i dać psychiczny reset. Istnieją jednak również powody fizyczne, takie jak brud w oku lub ból fizyczny. Płaczemy także z powodów społecznych, aby wyrazić niepokój, szczerość lub niechęć, w zależności od kontekstu. Płyn tworzący łzy zawiera wodę zapewniającą wilgoć oraz oleje nawilżające i zapobiegające parowaniu płynu łzowego. Twoje łzy zawierają również śluz, dzięki czemu mogą równomiernie rozprowadzać się po powierzchni oczu. Ponadto śluz ten zawiera przeciwciała i specjalne białka zapewniające odporność na infekcje. Tlen i składniki odżywcze są również transportowane do komórek powierzchniowych oczu przez łzy, ponieważ na oczach nie ma naczyń krwionośnych. Istnieją trzy rodzaje łez, a każdy z nich ma inne zadanie. Niektóre łzy utrzymują wilgotność oczu, podczas gdy inne zmywają zanieczyszczenia i chronią oczy przed infekcjami. Są też łzy emocjonalne. Rodzaje łez. 1. Łzy podstawowe. To są twoje podstawowe łzy. Twoje oczy krążą w nich przez cały dzień. Zawierają olej, śluz, wodę i sól i pomagają zwalczać infekcje. Olej utrzymuje łzy na miejscu i zapobiega ich parowaniu do atmosfery. Mruganie rozprowadza je równomiernie po powierzchni oka. Te łzy mogą poprawić twój wzrok i wyostrzyć ostrość. 2. Łzy drażniące. Są to łzy do przemywania oczu. Gruczoły pod brwiami wypychają je, gdy obierasz cebulę, wymiotujesz lub do oka dostanie się kurz. Wypłukują one materiał, który podrażnia oczy. Są to łzy, które spływają po twarzy, gdy alergia zaczyna działać na wysokich obrotach. 3. Łzy psychiczne lub emocjonalne. Te łzy wypływają w odpowiedzi na silne emocje, takie jak smutek, żal, radość lub wściekłość. Mają taki sam skład chemiczny jak łzy podstawowe, ale zawierają więcej hormonów stresu i naturalnych środków przeciwbólowych. Płyny ustrojowe ludzi i zwierząt zawierają związki, które przekazują subtelne komunikaty innym członkom gatunku. Dlatego czasami nasze łzy mogą przekazywać informacje chemiczne, zamierzone lub niezamierzone, komuś bliskiemu. Może to wzbudzić w innych ludziach empatię lub współczucie, lub na przykład zasygnalizować im, aby trzymali się z daleka. Ile płaczu uważa się za normalne? Płacz jest normalnym zachowaniem, wynikającym z różnych przyczyn, w tym reakcji emocjonalnych, fizycznych i chemicznych organizmu. Możliwe jest jednak, że płaczesz za dużo lub za mało, zbyt wiele łez. Małe otwory w wewnętrznym kąciku powiek to dreny. Kiedy jesteś przeziębiony, dreny mogą puchnąć i zostać zablokowane.
To powoduje, że łzy spływają na twoją twarz. Czasami gruczoły łzowe wytwarzają za mało oleju w stosunku do podstawowej mieszanki łez. Może to również powodować ciągły wyciek łez. Suche oczy. Twoje oczy mogą chwilowo wyschnąć z powodu warunków atmosferycznych, ale mogą również wyschnąć z powodu choroby. W takich sytuacjach oczy mogą nie wytwarzać łez, powodując podrażnienie, lub oczy mogą wytwarzać łzy awaryjne zbyt szybko, aby zrekompensować brak nawilżenia potrzebnego do utrzymania oczu w czystości i świeżości. Te awaryjne łzy mogą zawierać nadmiar śluzu, który możesz mieć ochotę wytrzeć, gdy stanie się go za dużo. Patologiczny śmiech i płacz. Ten stan neurologiczny, który powoduje niekontrolowane łzy na powierzchni oczu, jest spowodowany chorobą Alzheimera, udarem i innymi chorobami mózgu. Jeśli tak się stanie, należy skonsultować się z lekarzem i szczegółowo opisać objawy, aby móc zastosować odpowiednie leczenie. Kiedy szukać pomocy? Pamiętaj, że wszystkie łzy służą większemu dobru, więc nie ma potrzeby, abyś kiedykolwiek je powstrzymywał. Jeśli jednak twoje oczy są podrażnione, swędzące, zaczerwienione lub opuchnięte, lub jeśli ciągle płaczesz bez żadnego zauważalnego powodu, powinieneś skontaktować się z lekarzem, aby ustalić przyczynę w przypadku infekcji oka lub innego nieleczonego schorzenia. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.